Brachu! Mówię ci, że to Glitchtale Sans jest impostorem.
Wołtuję na Epika, jest bardzo sus.
Ja, racja, vote. Mówię wam, że to nie ja, brachu! To jest... Yy... Hej, obczaj, wygrałem. Yy, wszystko okej? Okay? Jestem strasznie striggerowany, brachu, więc będziemy walczyć do końca tego filmu, czaisz? Oki. Niezła próba, brachu. Spójrz tylko na te wszystkie kości. Wyglądają dość znajomo, co nie? Mam szczęście, że nie jestem u siebie, bo bym się od razu rozpuścił ze zmęczenia. Brachu, wyglądasz, jakbyś się przy tym bronił. Właśnie wpadłem na kolejny pomysł. Eee, co to? Spójrz, co tu mam, brachu. Brachu? W sumie to mam nadzieję, że nikt nie będzie wściekły za to. Kame. Hame.
I like it cut, G.